Halo? Jest tam ktoś? Serio? Cholera. O, cześć malutka. Głodna? Tak? <laughs> Słodziak.
<laughs> Wypas. Halo? Ach, ach, Emily. Wow, graffiti aż tutaj? Chris? Jesteś tu? Torba jest tutaj, a ty? Chyba nie w środku, co? No proszę, co my tu mamy?
Aha. Patrzcie, kto to.
Węszymy?
Chris! Wystraszyłeś mnie.
Sorki, jesteś moją sekretarką?
E, wibrował.
No to bomba. Dobrze, że dałaś mi znać. Dalej sobie poradzę. A, właśnie. Znalazłem coś wypasionego.
Co?
Nie powiem ci, musisz sama zobaczyć. Chodź, tędy.
Gdzie?
Tu niedaleko. Spodoba ci się.
O rany, patrz na to.
No. Myślisz, że wpadnie do nas?
No, chyba ktoś tak zakładał.
No daj spokój, przez większość roku tutaj hula wiatr, nikt tu nie zagląda. Tada! Nieźle, co?
No.
Dawaj, patrz na te śliczności.
A śliczności to chyba niewłaściwe słowo. I po co to tu w ogóle jest?
W sensie?
Co do cholery robi strzelnica koło schroniska narciarskiego?
Ej, stara, a poznałaś kiedyś ojca Josha?
A co?
Ma się za strażnika Teksasu czy coś. Pani życzy?
A nie, ty pierwszy, Chuck.
Dobra. No to lecim.
Wow, a to żeś się popisał.
No, niezły jestem. Zajebisty wręcz.
Umówmy się, człowiek strzela, Pan Bóg kulę nosi, gdzie chce.
No, nie, nie sądzę, mała.
Wiesz, nawet twoja stara by trafiła taką butlę z takiej odległości.
Nieźle.
Chris ci skopał zad.
Ej, snajper, transport jedzie.
Chwila, już zacząłem to ogarniać.
Rusz się, Chris, nasza bryka!
Kurde. Dziwnie być tu z powrotem rok po tym wszystkim.
No, serio, kiedy tylko tu zajechałam, wszystkie wspomnienia odżyły.
Szybko zleciało.
A to dziwne. Zamknięte.
Ta, a Josh o to prosił, żeby ludzie nie włazili.
Naprawdę? Jacy ludzie?
No, nie wiem. Raz podobno ktoś obcy kimał na stacji.
O, słabo.
Panie przodem.
O, jaki dżentelmen. Myślałam, że wagonik jest bliżej.
Chyba trzeba poczekać.
Chyba już rozumiem, czemu chcieli mieć tu strzelnicę.
To jednak totalnie chore miejsce na dom. Nawet jak na bogaczy.
Aj tam bogaczy. Raptem kupili sobie górę.
Huh? To spora góra.
No. W dzień jest przepiękna, ale w nocy wydaje się groźna jak drzemiący olbrzym.
Masz już wydawcę?
Że... W końcu. Idziesz?
No wiesz, no, miałem w planie tu zostać i walnąć w kimę, ale okej. Mhm, całkiem jak na studniówce.
No to siup!
Ano, ahoj, przygodo!
Ach, mam nadzieję, że to był dobry pomysł.
Co?
No wiesz, zebranie wszystkich w rocznicę. Josh serio się cieszył, że coś razem robimy, nie?
No, absolutnie tak. Wiesz, nie był taki podjarany chyba w sumie nigdy.
Dobrze, dobrze. Strasznie trudno go wyczuć i trochę się martwiłam.
Nie ma o co, to był dobry pomysł.
Mam nadzieję, że pozostali też tak myślą.
Przecież przyjechali, nie?
Dzięki! Zią, miło słyszeć.
Wiesz co, skończmy gadać o tym, co było i cieszmy się wycieczką.
Ach, wiesz, to masz rację.
Wiesz, jak poznałem Josha?
Nie?
Okej, w trzeciej klasie. Josh siedział z tyłu sali, ja z przodu. Nawet nie wiedzieliśmy o swoim istnieniu. Ale dzieciak siedzący obok Josha strzelił dziewczynie z przodu ze stanika i nauczycielka przesadziła go do pierwszego rzędu. Na moje miejsce.
Okej, no i?
No i to, że ja trafiłem do tyłu.
I?
No, obok Josha, tak się poznaliśmy. I wiesz, zostaliśmy kumplami. I tak do dziś.
Boska interwencja.
Gdyby nie to, że Ginny Simmons zaczęła dojrzewać trzy lata przed innymi, że akurat tego dnia założyła bluzkę z takim wycięciem, że było widać stanik, <laughs> to kto wie? Możliwe, że siedziałabyś tu teraz sama. Albo rozmawiała z kimś zupełnie innym, a tak? Bum. Efekt motyla.
Rety, rety, rety. Nowi ludzie. Czas się przywitać. <laughs> O! Co jest, kurde?
Jess, hej!
Jessica, tutaj!
A co wy macie, jakiś zawał czy jak?
Utknęliśmy w tym cholerstwie.
Czy możesz nas wypuścić? Prosimy.
O mój Boże. Byłem pewien, że już po nas. Jeszcze dziesięć minut i bym sobie odgryzł nogę.
A fuj, Chris.
Spójrz, ile tu twardego mięcha. Sam mięsień na mięśniu.
Ta, widzę, no.
Hej!
Chris!
No przecież uczę się od najlepszych. Prywatne sprawy innych są po prostu moim placem zabaw.
Nie bądź kutafonem.
No ładnie. Ktoś tu chyba leci na naszego ulubionego kumpla i gospodarza klasy Michaela Monroe.
Chris?
I chciałbym poznać te sprośne wizje, jakie nasza mała Jessica o nim snuje. Ciekawe.
Mike i M zerwali. Ja z nim jestem.
Uuu, drama.
Wcale nie. Chirurgiczne cięcie, M schodzi, ja wsiadam.
Hmm.
Dobra, dobra, lepiej ruszajmy do schroniska. Męczy mnie już cała ta natura.
E, idźcie pierwsi. Ja tu muszę chwilę zaczekać. Zobaczę, kto się jeszcze zjawi.
Misio Mike?
Co? Nie, e, inni też.
Aha. Sam?
Ale tu jest widok. Normalnie dech zapiera. Czasem zapominam, jak dobrze jest się zatrzymać i chłonąć.
Serio? Naprawdę nie mogli zbudować tego schroniska zaraz przy kolejce?
Bo wtedy chyba nie byłoby tam tak ładnie, wiesz?
No to gdzie jest czerwony dywan i kwiaty? Ugh, mam ciary.
Prawie jesteśmy.
W sensie tu jest jakoś tak, nie wiem.
A, yy, no tak.
Dziwnie będzie znów tu wszystkich zobaczyć.
Na pewno nie będzie jak na zwykłej imprezie. Ale może będzie fajnie. Jezu, stary!
Jezu!
<laughs> Cześć wam.
Michael!
Ej, szkoda, że nie widzieliście swoich min.
Facet, mało ci właśnie nie przywaliłem, kur...
Beka.
Wal się, Michael.
Luz, ludzie, no przecież jesteśmy kumplami, nie? Dajcie spokój z tą agresją, to tylko mały żarcik. Jesteśmy w lesie, trochę straszno. Wczujmy się w ten klimacik.
Poczujmy klimat? Serio? Masz coś z garem?
<laughs> Chciałem tylko rozluźnić sytuację, Em. Nie bądź taka.
Jaka?
No właśnie taka, ty zawsze taka jesteś.
Michael, kawa na ławę, dobra, bo inaczej zaraz wszyscy będziemy mieli gówniany weekend. E, sytuacja jest dziwna i każdy z nas to wie, więc złapmy dobrą perspektywę i wyluzujmy, okej?
Matt.
W siebie łapię, nie chcę, żeby było dziwnie.
Super. Wszystko gra?
Tak jest.
I co, zaczniecie się teraz miziać?
O tak, zaraz się tak wymiziamy. O, a tak serio, to zwijam się. Muszę zejść do kolejki.
Dobra, na razie.
Nara.
Dobra.
Nara!
Oż w mordę.
Co jest?
Ej, słuchaj, możesz je dalej sam ponieść?
Bagaże?
Tak, no. Wszystkie.
Ale czemu?
Muszę znaleźć Sam.
E, bo?
Przepraszam, po prostu muszę ją znaleźć. Zapomniałam, że chciałam z nią chwilę pogadać, zanim się wszyscy zejdą.
To nie może poczekać? Już prawie doszliśmy.
To ważne, Matt, proszę.
W porządku? Dobra. Skoro to dla ciebie takie ważne, to wezmę i zataszczę. Ale masz u mnie dług.
Co proszę?
No dobra, jesteśmy kwita.
Przemyślę to.
Uważaj na siebie.
Widzimy się na górze, kotku. Dzięki.
No hello. Ktoś tu się z kimś spoufala. I to trochę bardziej niż ustawa przewiduje. Powinni sprawdzić datę ważności swojego rozstania.
Aaaa!
O Jezu!
<laughs> Hej, hej, spokojnie, sorki.
Matt!
Przepraszam, aż nie chciałem cię przestraszyć.
Jezus Maria, Matt!
Znaczy się, chciałem cię odrobinę wystraszyć, ale nie tak, wiesz, na serio, nie?
O mój Boże! Wiesz co, Matt?
Już, już, <laughs> spokojnie, strasznie przepraszam aż.
Nie no, spoko, okej, okej.
Co tam oglądasz? Widać coś ciekawego?
Okay. Um.
Daj zobaczyć.
<laughs> E, jasne, proszę, miłego oglądania chyba.
Dobra. No kurwa mać. Serio, Emily? Co to ma być?
Hej, to pewnie nic nie znaczy.
Nic? Tak myślisz? Z nią zawsze chodzi o coś, to M.
Znaczy...
Co nie?
Nie wiem.
Niech to szlak.
Matt.
No, to teraz masz przekichane.
Trzymaj ręce na widoku, jesteś otoczona.
O, kim jestem, by stawiać opór? Cóż ma począć ta ponętna rebeliantka, jeśli nie oddać się w ręce tego przystojnego wojskowego i jego kajdanek?
E, no, nie wiem, tak to ujęłaś, że... Hej! Hej! O! Świetnie. Zapłacisz za to, wiesz? Gdzie się chowasz, skowroneczku mój? Wow!
Palnik!
Hej!
O tak! Halo? No dalej. Hej, Mike! Bum, szakalaka!
Teraz mnie masz. Niech będzie.
<laughs> Nie ukryjesz się, Mike. Znam wszystkie twoje sztuczki.
Wow!
A masz!
Znajdę cię, Jess.
I co wtedy?
Oho!
Starczy!
O nie, przeciwnie, już po tobie. O, mam cię. Koniec, ja wygrywam.
I co, uległam?
A, chyba nie.
<laughs> Myślę, żebyś o tym wiedział.
Dobra, okej.
Ojoj, czyżbym to jednak ja wygrała?
Jesteś godnym przeciwnikiem, lodowa królewną.
Okej, to zabrzmiało dość sprośnie.
Moja pani.
Wow, oszczędzaj się na później.
Energii mam sporo. Wracamy do schroniska.
Tak, ale to jest tak ładnie, wiesz, cudownie i w ogóle.
Wiesz, ja tu mogę zostać nawet na zawsze, o ile będziemy się cały czas pieścić.
Tylko pieścić?
Nie, nie tylko.
No, tyle, że tu zamarzniemy, zanim się porządnie wypieścimy.
Tak.
Witam ponownie. Jak się dziś czujemy? Hmm? Okej. Rozumiem, że od naszej poprzedniej sesji udało ci się pobyć wśród przyjaciół. Tym razem postaramy się zrozumieć powód twojego niepokoju. Weź książkę i przekartkuj. Zobaczysz zestawy obrazów, symboli. Proszę cię o wybranie z każdego zestawu tego obrazu, który najbardziej cię niepokoi.
O. Przestraszyłem cię, przepraszam. Dobrze sobie radzisz. Nie panikuj. Spróbuj nieco przyspieszyć. Jeśli będziesz polegać na instynkcie, to twoje odpowiedzi będą szczere, przez co więcej wyniesiesz z tego ćwiczenia. To bardzo ciekawe. Dziękuję, że odpowiadasz tak sumiennie. <laughs> Karaluchy, klauni i igły. To dopiero mieszanka w sam raz na szaloną piątkową noc. <laughs> A, chwila, chwila. Po raz kolejny niestety skończył się czas, ale obiecuję, znów pogadamy.